34 piłkarzy wzięło udział w premierowym treningu Pogoni II i Pogoni III Siedlce. Zajęcia poprowadzili nowy trener drugiej drużyny Piotr Wałachowski oraz Jan Półtorak.
Zaczynamy okres przygotowawczy do nowego sezonu po dwóch dużych sukcesach, dwóch awansach. Dzisiaj się spotykamy pierwszy raz. W poniedziałek było spotkanie organizacyjne. Chłopcy realizowali rozpiski indywidualne biegowe, dlatego dzisiaj już wchodzimy w pełne obciążenie. Jutro mamy przewidziane testy wytrzymałościowe i w sobotę gramy już pierwszy sparing.
Pierwszy sparing beniaminka piątej ligi z Siedlec już 13 lipca. Rywalem Pogoni II będzie ULKS Gołąbek.
Na nowy sezon liczę, że każdy mecz będzie udany dla nas. Liczymy na zwycięstwa i zobaczymy w ostateczności, co to nam da. Liczymy na górną część tabeli na pewno.